Publicznego na budowę ścieżki pieszo-rowerowej Wąbrzeźno-Myśliwiec etap drugi. W terminie złożono jedną ofertę. Zamawiający przeznacza na sfinansowanie zamówienia kwotę sto sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset dwadzieścia złotych brutto. Oferta złożona przez Gepard Rafał Konieczki, ulica Marszałka Piłsudskiego pięć przez osiemnaście, Świecie. Gepard Rafał Konieczki, Marszałka Piłsudskiego pięć przez osiemnaście, Świecie. Cena brutto złożonej oferty sto dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. sto dwadzieścia osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery i okres gwarancji za zrealizowany przedmiot zamówienia sześćdziesiąt miesięcy. Dziękuję.